Najczęściej słyszę dwa zarzuty. To za drogie i automatyka? To nie dla mnie.
To mit. W Loxone zawsze powtarzamy, że ogranicza nas tylko budżet i wyobraźnia. Wycena naszych produktów może zacząć się już nawet od dziesięciu tysięcy złotych. Od osiemnastu tysięcy możesz już cieszyć się ponad pięćdziesięcioma funkcjami. A jeśli tylko chcesz, możesz rozbudować swój dom za pół miliona. I nie, nie musisz kuć ścian. Tak naprawdę wiele rzeczy zrobisz bezprzewodowo, dzięki czemu system nadaje się idealnie do wynajmowanych mieszkań czy remontów. Możesz zacząć od sterowania światłem czy ogrzewaniem, a potem dodać muzykę, monitoring, ładowanie auta czy zarządzanie energią. Krok po kroku, tak jak Ci wygodnie. Loxone to komfort, bezpieczeństwo i oszczędności. A na to zasługuje chyba każdy z nas.